Pierwsza sobota lipca. Tajemnica czwarta światła. Przemienienie na górze Tabor. Przemienienie Pańskie rzuca mocne światło na nasze codzienne życie i kieruje nasze myśli ku nieśmiertelnemu przeznaczeniu, którego zapowiedź kryje się w tym wydarzeniu. Sługa Boży Paweł VI. Angelus. Dziś pierwsza sobota miesiąca. Czas naszego rozmyślania. Prośmy Matkę Bożą, by nam towarzyszyła, by zechciała przemawiać do naszego serca. Niech nasze myśli się wyciszą. Odsuńmy to, co nam utrudnia. Spróbujmy teraz dać sobie czas tylko dla nas i dla niepokalanego serca Maryi. Otwórzmy się na Jej obecność w naszych sercach. Duchu Boży, Ty kształtowałeś niepokalane serce Maryi, by było podobne do najsłodszego serca Jezusa. Ty obdarzałeś je swoimi darami, natchnąłeś swoją miłością, łagodnością, pokojem i dobrocią. Dotknij naszych serc. Niech będą choć trochę podobne do serca Jezusa i Maryi. Dobry Jezu, nasza światłości, nasze życie. Dziś chcemy wraz z Maryją rozważać jedną z chwalebnych tajemnic Twojego życia. Dotknij nas swoją mocą i Twoim błogosławieństwem. Chcemy dziś rozważać przemienienie Pańskie. Dlaczego różaniec podaje nam tę tajemnicę do rozmyślania? Przecież to była bardzo krótka sytuacja. Owszem, wielkie przeżycie, porywające doświadczenie, ale tylko dla trzech apostołów. Piotr, Jakub i Jan zostają wybrani, by zobaczyć Jezusa w wielkiej chwale.
Przeżywają coś zaskakującego, niezwykłego. Jezus zabiera ich na wysoką górę osobno. Czują się na pewno oddzieleni od innych, uhonorowani, dopuszczeni do niezwykłych spraw, przeznaczonych tylko dla nich. Idą razem na wysoką górę, a więc i miejsce jest niecodzienne, odosobnione, wymaga wysiłku, podkreśla wyjątkowość wydarzenia. Zapewne też ma swój urok, piękny widok rozpościera się dokoła. Naprawdę wszystko wydaje się sprzyjać, by apostołowie docenili to, co ich czeka. Po wejściu na szczyt Piotr, Jakub i Jan widzą Jezusa zupełnie inaczej niż dotąd. Widać, że ewangeliście trudno to wyrazić. Odwołuje się do wrażenia światła, słońca, blasku. Wrażenie musi być niezwykłe, skoro czytamy, że Jezus przemienił się wobec nich. Nagle widzą kogoś zupełnie inaczej, kogoś znanego, a jednak innego. Otrzymują kolejny znak boskości Jezusa. Obok ich mistrza ukazuje się Mojżesz i Eliasz, prorok jak ogień, a więc dwóch najsłynniejszych bohaterów historii Izraela. Apostołowie są świadkami ich rozmowy z Jezusem. Cóż za niesamowite doświadczenie. Czy my nie chcielibyśmy być świadkiem takiego wydarzenia? Dlaczego Zbawiciel zaprasza wybranych uczniów na to spotkanie? Nie byli mu potrzebni, by mógł widzieć Mojżesza i Eliasza. Czy chciał, by mieli w pamięci to przemienienie Jego samego w wielkiej chwałę, gdy przyjdzie czas męki i śmierci? Wybrał Piotra, który miał być skałą, na której zbuduje Kościół. Jakuba, który został przywódcą wspólnoty chrześcijańskiej w Jerozolimie. Jana, umiłowanego ucznia. Apostołowie są wyraźnie przejęci sytuacją. Jednocześnie odczuwają pokój i radość, skoro Piotr ośmiela się odezwać w tym czasie do mistrza z własnym zdaniem. Panie, dobrze, że tu jesteśmy. Trzecim znakiem utwierdzającym apostołów jest świetlisty obłok i głos z nieba.
To jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie. Jego słuchajcie. Wydawałoby się, że apostołowie już wszystko wiedzą. Widzą, że ich Pan jest nie tylko człowiekiem. Widzą szacunek Mojżesza, najważniejszego przywódcy i prawodawcy, Eliasza, najsłynniejszego z proroków. Słyszą zapewnienie z nieba. Czy nieco zazdrościmy doświadczenia góry Tabor, wizji, objawień prywatnych, słyszenia głosu Boga? Czy chcielibyśmy jak wizjonerzy sami spotkać, zadać pytania, zobaczyć, dostrzec, usłyszeć, dotknąć ziemi objawień? Czy wydaje się nam, że wtedy byłoby łatwiej żyć, łatwiej znosić trudności codzienne? Przemienionego Jezusa na górze Tabor widziało tylko trzech apostołów. Pozostali mogli tylko wysłuchać oszałamiającej opowieści. Jednak pod krzyżem, pamiętamy, z apostołów widzących przemienienie pozostał tylko Jan. Piotr, niezależnie od tego porywającego wspomnienia, wyparł się wszelkiej znajomości z Jezusem. Jakuba pod krzyżem również nie ma. Góra Tabor nie przemieniła apostołów na tyle, by wytrwali wszyscy pod krzyżem. Nie widzieli przemienienia Mojżesza i Eliasza inni uczniowie, ani Matka Boża, ani Maria Magdalena, ani żona Kleofasa. Także nie widział Józef z Arymatei, ani Nikodem, którzy odważyli się przyznać do znajomości i poprosić o ciało Jezusa po publicznym upokorzeniu i męce, by sprawić mu pogrzeb. A jednak to oni zechcieli okazać miłość i wierność w czasie rozpaczy i bólu? Być może my też mamy swoje wielkie doświadczenia obecności Bożej, które przechowujemy w sercu. Czy też się nam wydaje, że są zbyt krótkie, za rzadkie?
Ewangelia milczy o tym, czy Matka Boża widziała przemienionego Syna. Nic nie wiemy o cudach w domu rodzinnym, choć niektórzy snuli takie legendy. Ale rzeczywistość jest mocniejsza. Maryja była pierwszą z tych, którzy nie widzieli, a uwierzyli na samo słowo anioła. Po zwiastowaniu, jak czytamy, odszedł od niej anioł. Nic nie wiemy o tym, by towarzyszyły jej znaki. Żyła zwykłym życiem, przeżywając obecność Jezusa. Przyjęła Go duchem i ciałem. Jej wiara mogła opierać się na zapowiedzi poczęcia i narodzin, wspierać powitaniem Elżbiety, przybyciem magów, a jednak przede wszystkim obecnością Jezusa na co dzień wśród zwykłych obowiązków i zajęć. Droga maryjna nie prowadziła na Tabor. Nie szła na górę, by oglądać Mojżesza i Eliasza. Najświętsze serce karmiło się codziennością, z Jezusem ukrytym, a nie blaskiem rzadkich wydarzeń. Czy zgadzamy się na maryjną drogę wiary? Na życie jak ona? Matka miała Jezusa bardzo blisko siebie, najbliżej jak się da, we własnym domu, w zwyczajności, codzienności, ukrytego, widzialnego, a jednocześnie ukrytego w swej boskości, niezwykłości. Dotykała Go, karmiła, opiekowała się Nim, słuchała Go, starała się zrozumieć Jego słowa, nosiła je w niepokalanym sercu. Ta sama droga jest przed nami. My również jesteśmy zaproszeni do życia jak Najświętsza, Bogu najbliższa Matka. Mamy Jezusa ukrytego czcić w Najświętszym Sakramencie, dostępnego także dla nas w komunii duchowej, dostępnego przez Słowo Boże, przez sakramenty. Mamy codziennie nosić Go w sobie, słuchać Go, przyjmować, upodabniając się do Niego, jak Najświętsza Panna.
Przyjmijmy duchowość niepokalanego serca, drogę codzienności z Jezusem. Bóg będzie nas pocieszał swymi darami, swoją obecnością, łaskami wspierającymi nasze dni. Jednak nie góra Tabor decyduje o naszej wierności, ani o miłości Bożej. Przyjmujmy Jezusa każdego dnia, jak matka. Niepokalane serce Maryi kształtowane przez Ducha Świętego, chcemy być do Ciebie podobni. Chcemy codziennie przemieniać nasze serca na wzór serca Twego. Prowadź nas swoją drogą ukrycia, bliskości Jezusa, otwierania się na Jego przemieniającą obecność. Prosimy, Matko, módl się za nami. Ty wiesz, że potrzebujemy znaków i cudów. Ucz nas, że obecność Twego Syna jest największym cudem dla naszego życia. Matko, upodabniaj nasze serca do Twego niepokalanego serca. Amen. Czytała Halina Łabonarska.